Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym omówić kilka wybranych opcji z menu podręcznego na ekranie zleceń. Wracamy na zlecenia. I dzisiaj skupimy się po części na menu podręcznym w punkcie monitorowania odpowiedzialnego za zaopatrzenie, czyli naszego BOM. I teraz tutaj mamy trzy zlecenia na różnym poziomie wykonywalności. To zlecenie według oznaczenia jest już zleceniem właściwie zbilansowanym. To zlecenie i to również jest przed bilansowaniem. Oczywiście to zlecenie jest zleceniem produktowym, natomiast to materiałowym. Czyli to jest zlecenie, które definiujemy jako zlecenie dla zewnętrznego odbiorcy, a to stanowi zlecenie nasze magazynowe wewnętrzne. I teraz po wykonaniu właściwego bilansowania. Czym jest właściwe bilansowanie, tak jak już omawiałam wcześniej? Jest to weryfikacja stanu surowców na magazynie w celu określenia zapotrzebowania do wykonania tego konkretnego zlecenia w ilości wskazanej w zleceniu. Jak wybierzemy sobie prawy przycisk myszy, w naszym menu podręcznym pojawią się opcje takie jak wstępne bilansowanie i właściwe bilansowanie. Na podstawie wstępnego bilansowania możemy wstępnie określić zapotrzebowanie, natomiast w sytuacji, gdzie chcielibyśmy już rozpocząć procesowanie tego zlecenia, należy właściwe bilansowanie wykonać w celu rozpoczęcia procesu. Jak już mamy takie właściwe bilansowanie wykonane i informacja o jego wykonaniu jest już wyświetlona, tak jak przed chwilą to Państwu omówiłam, to jeszcze możemy dodatkowo w tym menu podręcznym znaleźć. W kolejnej opcji jest usunięcie wszystkich rezerwacji zlecenia. Oczywiście jest to opcja, za pomocą której możemy wykonać usunięcie rezerwacji, więc jeżeli wykonamy właściwe bilansowanie i system już zarezerwuje materiały i surowce potrzebne do wykonania tego zlecenia, możemy usunąć takie rezerwacje właśnie w tym miejscu, jeżeli powiedzmy mamy sytuację, w której inne zlecenie wymaga podobnych surowców, jest pilniejsze w swojej wykonywalności, natomiast nie posiadamy jeszcze odpowiedniej ilości surowca, by oba te zlecenia zostały wykonane, możemy usunąć rezerwację z tego w celu uzyskania widoczności i dostępności tych materiałów dla innego zlecenia. Kolejną opcją jest komentarze do zlecenia. I tutaj możemy usunąć i dodać komentarz, poprawić istniejące na zleceniu oraz wszystkie komentarze, jakie będziemy mieli dostępne. Jest to taka dodatkowa informacja, którą możemy sobie tutaj spersonalizować. W kolejnej opcji mamy koszty zlecenia. Koszty zlecenia będą to informacje dodatkowe, które możemy sobie zdefiniować na podstawie danych, jakie zostały podane w składowy konkretnego zlecenia. I tak jak Państwo widzicie, co mamy tutaj widoczne. Tutaj mamy informacje takie jak typ zlecenia oraz materiały, które zostały wykonane. Materiały, które zostały zarezerwowane do wykonania tego zlecenia i oraz operację, jaka wchodzi w skład naszej struktury w celu wykonania tego zlecenia. I tu będziemy mieli wszystkie dane, jakie mamy określone, czyli ilości wykonane, zużyte, czas pracy planowany, czas pracy, który jest czasem finalnym, czas pracy dla składników, koszt materiałów planowany, koszt materiałów, koszty dla składników, koszty pracy planowane, koszt pracy, koszt pracy dla składników, czas łączny, koszt łączny. Wszystkie te wartości będą dostępne, jeżeli będziemy mieli dla każdej z tych pozycji zdefiniowane takie koszty w zawartości poprawiania danych składnika oraz strukturze tego produktu finalnego, który stanowi produkt w zleceniu. I wtedy będziemy mieli, jeżeli mamy określone takie czasy, ilości i koszty, to tutaj mamy takie podsumowanie dla zlecenia. Oczywiście w tej chwili, z racji tego, że jest to na poziomie wykonywalności dopiero w etapie bilansowania, nie mamy jeszcze tutaj takich informacji jak czas czy koszty poniesione już finalnie, z racji tego, że dopiero to będziemy mogli podejrzeć w sytuacji, gdy zlecenie zostanie zakończone i zaraportowane. Dodatkowo w kolejnej opcji mamy blokady dostaw i tutaj możemy sobie ustawić takie blokady w celu uniknięcia braków magazynowych. Więc jeżeli zaznaczymy sobie, możemy zaznaczyć blokadę na konkretną, możemy usunąć ją później dla wielu, możemy ustawić dla wielu. Wystarczy zaznaczyć i ustawić. Takie blokady możemy sobie tutaj modyfikować, usuwać i ustawiać w każdej chwili, jeszcze w czasie realizacji procesowania naszego zlecenia produkcyjnego. Dziękuję Państwu uprzejmie i zapraszam na kolejne filmiki.